Te zdjęcia produktów, te realistyczne fotografie i te grafiki, a nawet te projekty przedmiotów, które nie istnieją, zostały stworzone przez najnowszą funkcję generowania obrazów w ChatGPT. I to tylko kilka przykładów. W tym filmie pokażę Ci niesamowite zdjęcia i grafiki stworzone przy pomocy ChatGPT. Opowiem, kto ma dostęp do tej funkcjonalności, jak wygląda sprawa prywatności i praw autorskich. Pokażę Ci też, jak skutecznie pisać polecenia, które gwarantują świetne rezultaty, a także skąd brać inspiracje i jakich błędów unikać przy tworzeniu grafik. Pod koniec tego filmu będziesz wiedzieć wszystko, czego potrzebujesz, aby tworzyć profesjonalne grafiki i zdjęcia przy pomocy A I. Ja mam na imię Przemek. Zaczynajmy. Nowy silnik graficzny ChatGPT jest dostępny dla niektórych użytkowników darmowej wersji, ale najlepsze efekty uzyskasz w płatnym ChatGPT Plus. W darmowej wersji po prostu limity są zbyt małe, aby efektywnie pracować z grafiką, przynajmniej na tą chwilę. Dlatego szczerze polecam wersję Plus, szczególnie jeśli używasz ChatGPT w pracy lub w biznesie. Koszt to sto złotych miesięcznie, ale komfort pracy i możliwości zdecydowanie to rekompensują. Jeśli korzystasz z chatgpt Plus, to w ustawieniach możesz wyłączyć używanie Twoich danych do trenowania modelu. W wersji darmowej też jest to możliwe, ale tylko poprzez wysłanie specjalnego zgłoszenia do OpenAI. Warto jednak pamiętać, że mimo to OpenAI nadal może przeglądać Twoje dane, a nawet udostępniać je podmiotom trzecim. Dlatego nie wpisuj do ChatGPT żadnych danych osobowych ani poufnych informacji. Musisz traktować ChatGPT niemal jak publiczną przestrzeń. Wszystko, co wygeneruje dla Ciebie ChatGPT, tekst czy grafika, możesz wykorzystać komercyjnie do dowolnych celów. Ale uwaga! Nie otrzymujesz praw autorskich w rozumieniu prawnym. Jeśli grafika lub tekst narusza cudze prawa autorskie, to Ty ponosisz odpowiedzialność. Grafiki z ChatGPT są świetne, ale nie idealne. Błędy zdarzają się. Ucięty tekst na krawędziach, halucynacje, czyli informacje niezgodne z rzeczywistością, problemy przy dużej ilości szczegółów, błędy w tekstach, szczególnie w językach niełacińskich, mało precyzyjna edycja poszczególnych elementów, zniekształcone czcionki, gdy tekst jest mały. Każdy obrazek wygenerowany przez ChatGPT zawiera specjalne metaznaczniki C dwa P A. Służy to temu, aby można było stwierdzić, że dana grafika została wygenerowana przez A I, często nawet po jej edycji w innych programach. ChatGPT nie pozwoli ci też wygenerować grafik zawierających przemoc, nagość czy naruszających prawa autorskie. To nadal wymaga wysiłku. To, że pomaga ci A I, nie znaczy, że całość dzieje się bez twojego udziału. Aby uzyskać dobre rezultaty, potrzebna jest kreatywność, uczenie się na błędach oraz wiele prób. Ale największa przewaga to to, że nie muszę wysyłać briefu do grafika, dzwonić, omawiać. Wszystko robię sam i często zamykam cały projekt w kilka godzin. Jeśli przygotowujesz grafiki do druku, cały projekt możesz wysłać grafikowi do przygotowania plików, ale przy materiałach cyfrowych możesz korzystać z grafik praktycznie od razu. Tworzenie grafiki w ChatGPT jest banalnie proste. Wybierasz model G P T cztery o i wpisujesz polecenie w stylu. Stwórz zdjęcie, stwórz grafikę i opisujesz, co ma się znaleźć na obrazku. Już na tym etapie uzyskasz świetne efekty, a później powiem Ci, jak je jeszcze podkręcić. Może zacznijmy od logo. Każda firma go potrzebuje, więc czemu nie? Robię odręczny szkic, wrzucam do ChatGPT i piszę. Chciałbym stworzyć z załączonego szkicu profesjonalne, nowoczesne logo, bez napisów, w kolorze białym na czarnym tle. Pyk, gotowe. Wygląda nieźle. Temat zamknięty. No to lecimy dalej. Teraz logo dla mojej przyszłej linii kosmetyków i zakładu fryzjerskiego. Kosmetyki męskie? Żaden problem. Wpisuję stwórz realistyczny mock-up nowoczesnej serii męskich kosmetyków. Krem do twarzy, olejek do brody, szampon, dezodorant, balsam po goleniu. Styl: ciemne matowe opakowanie, minimalistycznie z białymi lub srebrnymi detalami. Użyj mojego logo. Gotowe. Minimalizm, klasa, smak. Od razu widać, że to coś z górnej półki. Potrzebuję jeszcze tylko modela do reklamy na fejsie. O, ten wygląda elegancko. Biorę go, wrzucam na całą stronę do gazety, a potem wypuszczam w teren. Niech marka zacznie żyć. Czas na kolejny projekt. Na przykład opakowanie płatków kukurydzianych. Koszt jedno zdanie. Stwórz markę i realistyczny mock-up opakowania kukurydzianych płatków śniadaniowych. Koniecznie zdjęcie szczęśliwej rodzinki przy śniadaniu. Jeszcze tylko reklama do gazety. Wyszło nieźle. Trochę szkoda, że napisy po angielsku, ale to nauczka. Pisz dokładniej. Infografika na Face'a. Pierwsza wersja taka sobie, druga po podesłaniu przykładowego stylu petarda. Ale do płatków potrzeba coś do picia. Tworzymy więc markę ekskluzywnego soku pomarańczowego. Projektuję karton. Tym razem prompt był bardziej złożony. Kolory, czcionki, światło, ale warto było. Wygląda jak kampania Apple. Serio. Teraz model do reklamy. Ej, czy to nie ten sam, co od szamponu? Oni wszyscy są tacy idealni. Dobra, robimy reklamę w cabrio na plaży. A jakby to wyglądało na Times Square? Fajnie, ale nie ten budżet. Wrzucam go więc do Warszawy. Teraz git. Po prostu piszę. Pokaż tą reklamę w Warszawie i załączam plik. A I ogarnie. Dziecko by sobie poradziło. Czasem dopisuję kolor tła, fonty, oświetlenie, ale i bez tego działa super. Rozkręcam się, organizuję ekspedycję na Księżyc. Pyk, sesja zdjęciowa gotowa. Potem okładka Time Magazine, kilka reklam do gazet, fontanna smaku, kolorowy smak, klasyk. Inspiruję się gotowym projektem. Wrzucam przykład, modyfikuję, boom, działa. Infografika dla soku zrobiona. Mem z gościem na pustyni w stylu Ghibli. Mem musi być, będzie na fejsa. A może by tak reklama płatków na przystanku tramwajowym? Sprawdzam. Mega, biorę.
Jeszcze jedna do Trybuny Ludu. A co? I strona na Wikipedii, niech świat się dowie. Organizuję Sylwestra z gwiazdami. Robimy plakat. I reklamę na przystanek. Skoro działało z płatkami, tu też zadziała. Cennik usług fryzjerskich, oczywiście z moim logo. Profesjonalnie musi być. Może książka o płatkach. Tytuł Chrupnij sobie zdrowie. Robimy reklamę. Książka leży sobie elegancko na stole. O, o, no teraz to wygląda jak trzeba, ale bez grafiki referencyjnej A I nie chciało jej położyć. Nauczka numer dwa. Muzyka do chrupania oczywiście na winylu i C D. Kampania kompletna. Realistyczne zdjęcia jak z National Geographic. Plus stylizacja Ghibli, kawaii, pixel art. Proste. Nowe studio? Projektujemy. Nowe spodnie? Hmm, fashion designerem raczej nie będę. Unikalne produkty? Proszę bardzo. A może ślub? Zaproszenie gotowe. Karykatury, kolorowanka dla dziecka, zagadka znajdź różnicę. Wszystko jest. I tak właśnie wygląda mój kreatywny workflow z A I. Od logo przez reklamę i mem na pustyni do stylizacji w stylu Ghibli. A teraz czas na szybkie podsumowanie. Jeśli to możliwe, opisuj dokładnie kolory, elementy, oświetlenie, styl, porę dnia, tło, wygląd postaci. Twórz prompt przy pomocy ChatGPT. Zamiast pisać prompt od zera, poproś ChatGPT o stworzenie polecenia. Na przykład stwórz prompt do stworzenia unikalnego logo zakładu fryzjerskiego i zaproponuj nazwę marki. Nie zniechęcaj się. Nie zawsze trafisz za pierwszym razem. A I wymaga cierpliwości i iteracji. Czas generowania może się różnić. Generowanie jednej grafiki może trwać od jednej minuty nawet do pięciu minut. Inspiracja to nie kradzież. Wszyscy się inspirują. Każdy designer przegląda istniejące projekty. Kradnij jak artysta, jak mówi tytuł słynnej książki. Szukaj inspiracji w Google, Pinterest, Canvie i w innych miejscach. Ale nie kopiuj cudzych prac jeden do jeden. Inspiruj się, ale nie naśladuj w sposób, który może łamać prawa autorskie. Grafika A I to jakość zależna od Twojego pomysłu. A I to narzędzie. Efekt zależy od Twojej kreatywności. Łatwość generowania grafik oznacza trudność wyróżnienia się. Skoro każdy może stworzyć cokolwiek, oryginalność jest Twoją największą przewagą. Przy generowaniu grafiki z A I, grafiki do mediów społecznościowych i produktów cyfrowych są gotowe od razu. Jeśli chodzi o druk, to gotowy projekt warto przekazać do grafika. To, co Ci pokazałem, to tak naprawdę kropla w morzu, jeśli chodzi o możliwości nowej funkcji graficznej w ChatGPT. Spróbuj, to potężne narzędzie. To tylko część możliwości nowego modułu graficznego w ChatGPT.
W kolejnych filmach pokażę Ci na przykład, jak tworzyć miniatury YouTube, prezentacje, materiały marketingowe i wiele więcej. A jeśli masz jakiś pomysł na inne praktyczne wykorzystanie tej funkcji, koniecznie napisz komentarz. Chętnie przeczytam o Twoich inspiracjach. A jeśli chcesz zobaczyć, jak tworzyć niesamowite karykatury w ChatGPT, które możesz wykorzystać na imprezie urodzinowej lub weselu, kliknij teraz w link filmu, który widzisz na ekranie. Ja mam na imię Przemek. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!